Ile masz lat?
12,5.
Podejdź do... Wyzwanie. Podejdź do przypadkowego przechodnia i zapytaj, czy możesz zrobić sobie z nim zdjęcie, bo znasz go z ty i jesteś jego fanem.
O Jezu. Co, mam iść na korytarz i nie wiem, kogo tamkolwiek? Żeby zrobić z siebie głupka?
Mhm.
Nie, dzięki.
Nie dzięki.
Już wolę siebie zabić.
Nie dzięki za takie pytania.
Cicho bądź.
Jakie masz oceny w szkole?
Złe.
A ja mam dobre.
Przesłałem Facebooka!
Wyzwanie. Idź do sąsiadki i pożycz szklankę mąki.
Mąki. Tak? Oh.
Zatrzymaj. Proszę.
Pożyczy pani szklankę mąki.
Nie ma sprawy.
<laughs> Sobie wezmę jednego paluszka.
Ja też.
Dobra, wychodź. Nie. Dobra, dalej.
A nie nagrywaj tak do dołu palca.
Duelika
Cicho!
Na podłogę. 5. Czy lubisz swoich widzów?
Kocham.
6. Wyzwanie. Udawaj, że grasz w reklamie Old Spice'a.
Jezu, ja nie znam tej reklamy. Aha, nie, znam.
A wiesz,
Prawdziwi mężczyźni kupują Old Spice.
Trzymać tą kamerę. Nie będę na ciebie.
Nie! Już się nagrywa, wyszedł. <laughs> Kolejne pytanie.
Ostatnie, siódme pytanie. Czy jak dorośniesz, dalej planujesz nagrywać?
Zależy w jakim wieku.
20 lat.
Tak, możliwe, że tak. Jeśli będę mieć czas, to tak. Zależy, czy będę mieć czas, bo będę chciał zdawać na prawo jazdy na motor. W tym wieku. Żeby podrywać laski. Nie no, żartuję.
Pytanie.
To pytanie niewyraźnie od
I wcześniej próbowaliśmy nagrać challenge Charlie Charlie.
Martyny S. Ale nie wyszło nam, ja dmuchałem i nie wierzcie w te głupoty, bo to jest.